Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Need for Speed ProStreet. Jak widzimy, tutaj zaczynamy jakiś nowy etap, Showdown. Myślę, że dobrze przeczytałem. Oglądajmy, ja tu trochę uspokoję się cicho.
Is the big one.
My sobie to tutaj podziwiajmy, co tu będzie się działo.
And our winner today gets a guaranteed spot at the next Super Promotion race. We got the Showdown King.
Ludzie do kolan są w betonie, tak jakby zamurowani. Tutaj chciałem zwrócić uwagę. Samochód idzie sam, bez gościa.
Hey, you're going to want to jump back a little bit there, folks. Give Reaper some room.
To są najgorsze takie rzeczy, które można zauważyć. To są naprawdę na widoku.
Why he's the
To już mogłyby być te szyby tak przyciemnione, że normalnie by były czarne i nie byłoby widać, czy ktoś siedzi, czy nie.
Look at
No to naprawdę to człowieka odtrąca, bo człowiek ma wrażenie, że już jak to <clears throat> gra w totalne badziewie po prostu.
So psyched that you could come by and pick up my people always love hearing your stories. It's no problem, J-Mac. You guys always show the love.
Chociaż <clears throat> ja tak nie sądzę.
Announcing at that Super Promotion race, your very first one back in America.
Jak na razie mi się fajnie gra, przyjemnie.
You remember that?
Nie jest tak źle, jak niektórzy mówili. No ale niektóre to naprawdę, tak na przykład przed chwilą coś takiego się wydarzyło, to też mam podobne zdanie, jeśli chodzi o wykonanie. I ruszyli.
Some raw grip racing, you're going to get
My też ruszamy. O, Ford, Dodge, Mazda trójka. O, nieźle ruszyli, widzę tutaj. Od razu nitro. Tak ostro. Nürburgring. Nürburgring. <laughs> Nie, no śmieję się. Łykam ich. Myślałem, że będzie gorzej. <clears throat> Bo tak na starcie ładnie ruszyli. A tu wszystkie po zewnętrznej. Sorry. Ale strasznie się wleczysz tym golfem. Ja dodaję gazu i trzymam mu się na zderzaku, a ten zwalnia.
decent driving so far.
Dziad.
The race still wide
Przecież mamy trochę dłuższy tor. Uda mi się wejść na pełnej prędkości? Uda się. Trochę musiałem tam delikatnie odpuścić, ale to tylko delikatnie, a my sobie elegancko ciśniemy. Mamy znowu ostry nawrót.
I ogień! O tak. Trochę mi się przypomina tor Miedzianej Górze. <clears throat> No prawie ten ostatni zakręt taki właśnie, tam jest bardzo taki szeroki, a tutaj bardzo taki ciasny, ale kurde tak ustawienie toru bardzo podobne. Ułożenie tych zakrętów. Jak w Kielcach. Nie wiem, ocencie sami. No tam jeszcze jest taka pętla na Miedzianej Górze. Ja pamiętam, jak byłem na wyścigach, to pewnego razu to tam była trasa w połowie zamknięta, ta główna. Jak na Piotrków Trybunalski Kielce. Tak, była zamknięta, była przedzielona na pół po prostu. I tam właśnie odbywały te się wyścigi łącznie z tą trasą, główną trasą, nie? I tam jeszcze była później dalej, tam jest taka pętla. Ale teraz to nawet nie wiem, czy odbywają się tam dalej wyścigi, bo już trochę nie byłem. I ogień. W sumie nitro. Tak, mamy ładną przewagę. Tu mieliśmy prostą. Elegancko do wykorzystania. Łohoho! A bardzo straciłem prędkość. Mimo że nie wypadłem z toru, to... O, tu już lepiej. Już mniej tej prędkości wytraciłem. Dobrze też, że ten napęd. I ogień, ogień. A tu spróbujemy wejść. Mamy ładną przewagę. To na łapie. Kurde, za mocno, za bardzo. Zbyt agresywnie. Ale opony to tam na pewno bym miał nieźle pozdzierane. O, udało mi się tamtą grupę dogonić, co jechała pierwsza. <clears throat> No już nie wiem dokładnie kogo tam. Hondę. O. Strasznie dziś wolno jadą. <clears throat> Ostatnie okrążenia, tu zero. Jak to? Takiej chęci wygranej. Nawet co mamy tu? Drift, jeszcze jeden grip. No i to zrobimy sobie na zmianę. Raz grip, raz drift.
A drift fan, you come to the right place. Come on, people, you gotta love this.
Żeby nie było monotonii.
This guy's gonna have to put it all.
U tu, tu, tu. Długa trasa, powiem wam. No właśnie. Z tym prostowaniem tego auta jest najgorzej, że chcesz w drugą stronę go już pociągnąć, a ten leci prosto.
But he's got it pinned out there.
Słaby wynik będzie. Już mi go zaczęło dusić, bo zacząłem wjeżdżać na trawę.
Man, nobody's gonna be more bummed on that one than Cooper himself. Oh.
O kurde! Rzeczywiście słabe, ja nie wiem co. 1400 największy wynik.
Folks, check it out. We got Ryan Cooper, and he is ready to
Miałem ledwo 900 punktów. No zdupiłem. Nie oszukujmy się.
Looking good, looking good there.
Tu nie mam za bardzo kiedy tych punktów nabić.
Oh, the judges Look at that.
O ta.
Oh, man, that do it straight up. Hear the speed.
Była niestety delikatnie bandana, ale już wynik lepszy.
There he is, crazy.
To bardzo kijowe miejsce zająłem na pierwszej rundzie. Więc nie wiem, czy mi przyznają pierwsze miejsce. Powiem szczerze. Ja widzę, że samochód sam próbuje, nawet w przeciwnym kierunku jedzie.
Pretty much a solid approach, good speed coming into the last turn. Oh my goodness, that is what we want to see. Good line, and he is just pouring it on.
Yeah, I don't know.
Kurde, słabo, będę musiał zawody powtórzyć.
It's looking like Cooper's just having a bad day or something. Man, that hurts.
Do dupy się jeździ tym samochodem. Muszę go wywalić na zbyty pysk. Niby wygrałem. Ale tragedia.
Oh, well, something nobody could have predicted.
Muszę się chyba pozbyć tego samochodu.
Ryan Cooper simply...
Lepiej mi się ninją. Znaczy ninją, Sylwią jeździ ninją. Mi to też jak coś padnie do głowy, to... Dobra.
Okay, we are about ready to unleash all of these cars, so everybody get ready.
Ohoho! Coraz lepsze towarzystwo widzę. Ta Sylwia mi się podoba, ładnie zrobiona.
I got a feeling we're going to see some hurt feelings because none of these...
Honda też jest spoko. <clears throat> Oni jakby w jednym teamie jadą. Bardzo podobne obklejenie. Kurde, tym Fordem to on wystrzela ładnie. Sylwia została.
The grip.
Ja trochę po chamsku. Jak to nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Którym się brało? B chyba kamerę. Do tyłu. Szybko zmieniaj kamerę.
Right on, people. The first lap still looking like a pretty open race.
O tak.
I know some of these guys have got serious bets riding on their own performances here today.
Już zostałem daleko w tyle.
From the J-Man.
Ciężko mi ich zobaczyć w tylnej kamerze. Bogato. Tak ma być. Cały czas. Do końca gry. Elegancko sobie na lajcie przechodzimy. Mówię wam szczerze. O, bo ja tu się rozpędzałem w drugą stronę, a to dłuższa jakaś wersja toru jest. O, mamy dwa okrążenia. Kurde, ja już miałem łapę i w prawo kręci, nie? Dopiero zobaczyłem znaki, że kurde w drugą stronę jednak. O, zdupiłem. Za wcześnie. Kurde, kręto, ostro.
Pretty open race. I know some of these guys serious bets riding here today, so it's going to get intense, and that's a guarantee from the J-Man.
Kawał trasy. Powiem wam szczerze. Aha, tam ci ło. Bogato. Naprawdę bym się musiał męczyć z nimi, żeby jechać ich tempem.
Running the show right now.
No, a tu już nie pykło mi. Może tu mi się uda dość fajnie wejść. O, też nie. Zjebałeś to. Zjebałem.
This is it, the last lap, the last lap, folks, and if any of these drivers want to win this,
Totalnie. U, tu, tu, tu. Docinki. U, tu, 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 tu.
here we go.
Czasami mam <clears throat> wrażenie, powiem wam szczerze, że ja gram na automatycznej skrzyni biegów i czasami mam wrażenie, że gra ma problemy z przełączeniem biegów, naprawdę. Odnoszę takie wrażenie. Tak, na razie okej, ale tak nieraz jest na starcie, to
Want to win this, they better do something soon.
nie wiem, czy to był dobry pomysł. Zajebisty, elegancko. Tutaj mi pykło wejście w ten zakręt. Więc nitro elegancko wykorzystałem.
The last lap, the last lap, folks, and if any of these drivers want to win this, they better do something soon. Not much time left. I am on the edge of my seat. Here we go.
Znowu w opony? A są? Tak w ogóle? Nie ma. Tym razem nie ma. I love a drift.
You know, people, these showdowns bring out the best drivers from all over, so we've been seeing some pretty incredible racing.
Dobra, nie mamy drugi drift.
One guy has become the guy to beat today, though. Oh, we right there.
Tym razem Sylwią.
Cyclones on, loving it. When it comes to drifting, he's a real crowd pleaser. 200 feet, it's go time, everybody.
I gaz. No i po co tu tak do odciny, no?
Man, listen to that engine roar.
Tego nie rozumiem.
To jest
Last turn, let's make some noise, people.
bardzo podobna trasa, widzę. Tylko że krótsza.
It's looking like Cooper's slowing up, man.
Wcześniej skręcamy tak jakby.
He's playing it safe, I guess.
No i tutaj elegancko. Gdzieś ta Sylwia lepiej lata. W ogóle. Fajnie ją rzuca.
Okay, round two.
Jednak dobry samochód wybrałem pod drift.
This is it, folks. This is what you came to see.
Tamtego to się chyba raczej pozbędę i przeznaczę na jakieś nowe auto, nie wiem, może do gripu coś.
The start. Oh, Cooper, business.
O tak.
That is how it's done, my man.
Elegancko. Kontynuuję.
Okay, we're going to run this one last time.
Jazda bardziej bokiem.
Let him hear it. This will be good, folks.
Kurde, za wcześnie odbiła mi, ale to nic. Delikatnie ręczny i pozamiatane. Ale ja kręcę w prawo, znaczy tą, na klawiszem, joystickiem w prawo, żeby mi skręcał. A widzę, że koła są w lewo, no. To mnie zaczyna denerwować.
Hey, Rio, get back over here, man.
Ohoho, nie zaliczyło nam zawodów jeszcze.
Grab my mic. Ryan Cooper has been killing it at Showdown at Topless.
Co my tu mamy?
It's just been an incredible day. What do you think about it so far?
That's Dave Progress.
The guy wants to come to super promotion races. I say, come on down, and you got to bring more than what I've been seeing, you know?
2000 mi brakuje.
He's gotten away with a lot of things here that drivers in super promotion
No ja na czwarta mili nie widzę zbytnio dla nas szans. No tu kurwa. Wszystko ma więcej koni niż ja.
I tell you what, this driver from Aftermix pretty much owns the quarter mile. He's going to be the one to watch. A guy like
Trzeba coś nowego przygotować pod drift. Najszybciej coś pod ten drag zbudować, nie pod drift, co ja mówię.
just got a lot higher. Oh, yeah. Uh-huh. That's right. He's feeling it now, people.
Good burnout.
Oh, this is it. We're waiting on the light. We are waiting on the light. Get on your feet.
Patrzcie, jak ruszył. Przynajmniej zderza na starcie.
Well, Cooper's not even showing up here.
Jak szybko wyhamował. Chociaż nie mam najgorszego czasu.
Let's get round two jumping. Round two is up.
Don't be shy, people. Get ready to make some noise for these guys. Folks, what do you think about that smoke? Pretty sad. Yeah, hold it, hold it. There he is. He's just waiting on the green light. They're off. They are off. Cooper's getting beat like a drum out there on the track.
Niby dwa nitra, ale ja nie mam nawet kiedy tego nitra użyć. Strasznie krótki odcinek. Nie no, czwarta no.
We got ourselves a legend here, folks.
Znowu z tym.
Mr.
To nie fair.
Takeshi Sato. He is a madman behind the wheel.
Ostatnia runda.
He is absolutely nuts, which means he's going to be one exciting dude to watch out there.
To możemy się pożegnać. Yeah.
Yeah, man, yeah. There it is, and they're off, folks. And Cooper looking a little off his mark on this one.
No i bye bye.
Well, yeah, I guess I have to give some credit.
Ale udało się zakończyć, widzę, chyba zawody.
Looks like he's afraid to make it, yeah?
He's going to be getting into one of the super promotion races now, Rio.
Dostaliśmy tam jakąś ilość punktów. No tą Hondą narobiliśmy tutaj.
You think you'll ever race him?
You mean Cooper and I on the same track?
Aha, spoko.
Come on, be serious. Super promotion races are the real deal.
Tu chyba powinien ktoś być.
See how long he lasts.
<laughs>
Well, we'll have to see if he can hang with the big guns or if he's going to the Autobahn.
W Hondzie u nas tak samo nikogo nie ma. Masakra. No ale udało nam się zdominować.
We get a lot of big names trying to prove themselves here at Super Promotion races, and that's pretty much Ryan Cooper.
40 tysięcy dostaliśmy elegancko.
He's one of the bigger names in street racing, and if he can
No to super. Complete. Laski, jeszcze raz, laski. No i tak, super promocją. Mam następne zawody. Dopiero pewnie dalej się coś zacznie. Dobra, moi drodzy, to będzie tyle w tym odcinku. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, trzymajcie się. Siemanko.